Mam niewyrównane porachunki z tym Pokemonem. A to dlatego, że potrzebuję aż 296 Candy XL, żeby wymaksować go na 50 poziom. Tak, mam Lucky Shiny Rayquaza z nie najgorszym IV. Dzisiaj przyszła pora wymaksować tego poczka. Na razie wzmocnimy go o tyle, na 4000 przed mega ewolucją, ale... O, jeszcze jednego power-upa, bo będzie w sam raz do questa. 4037. Dajmy mu teraz mega ewolucję i przekroczy ten magiczny próg 6000. No bo wiecie, że mega Rayquaza mam już z Londynu, ale to nie znaczy, że dzisiaj na GoFestie Global, kiedy wszyscy mogą zdobyć tego Pokemona, nie mam co robić, bo mam co robić. Potrzebuję zebrać jeszcze więcej XL Candy, żeby móc tego najlepszego, mega legendarnego Pokemona wymaksować na poziom 50. Zaczynamy! Na rejce jest zwiększony, moi drodzy, catch rate. Fajnie się je łapie, zazwyczaj pierwszym bolem wchodzą, tak samo jak i wczoraj te Primale. Jest tak po 11, jak zaczynamy, bo wcześniej się respiły więcej Primali niż Rayquaza. Ale już dzisiaj zobaczcie, Pokeball plus plusem, Pikachu w zielonej koronie, chyba jadeitowa, nie wiem, jakoś tam to nazywali sobie. Poniard, także epicko, bo to jest pod przyszłą shiny wersję Kingambita z 9. generacji, elegancko. I jeszcze Pikachu jeszcze w jednej złotej koronie, no to będę miał na wymiany. Questik z Mega Rayką dla tych, co pierwszy raz zdobywają. Oczywiście meteoryt jest potrzebny, także odbierzmy sobie Field Researcha i mamy pierwszy etap z głowy. Kończę też sobie wczorajszy quest na Mega Diancie, znaczy na Mega Diancie. Dla mnie to nie jest quest na Mega Diancie, bo już nie dostanę Mega Diancie kolejnej. O czym Niantic powiedział chyba dzień przed GoFestem. Niezbyt elegancko, bo ludzie już pokupowali bilety, a tu się okazuje, że nie dostaną drugiej Mega Diancie. Czego mogli się nie spodziewać, no bo przecież rok temu jak był Shaymin, no to jak ktoś był w Berlinie, dostawał pierwszego, a potem jak był na Globalu, dostawał drugiego. Ja jeszcze byłem po drodze w Seattle, to miałem 3, więc czemu w tym roku już nie można, a rok temu można było? I dopiero o tym powiedzieli dzień przed eventem, to wie tylko Niantic. Zamiast tego troszkę dodatkowej mega energii. A szkoda, bo bym sobie może trafił Mega Diancie z lepszym IV, bo moja ma takie sobie. O i przy okazji dopiero ukończyłem questik z Londynu, także tutaj mamy jeszcze ten kolejny meteoryt. Uj, 20 XL-ek. To już jesteśmy blisko, moi drodzy, blisko wymaksowania Mega Rayquazy na poziom 50. Tutaj był Pikaczek w questie. O, jest Rayka. Mamy 9 pomarańczowych Raid Passów do odebrania, więc warto by było z nich skorzystać. Plus jak się bije osobiście, to pamiętajcie, że aktualnie jest plus 3 gwarantowane XL-ki za samo zbicie. Także nawet jak Pokémon ucieknie Wam, nie złapiecie go, to i tak macie 3 XL-ki do tego poczka legendarnego. Za sam fakt zbicia go osobiście. I taki mały lifehack, słuchajcie, jest taki boksik na Remote Raid Passy za 650. Nawet się opłaca, bo są tu jeszcze 3 zielone pasy, jeden poffin. Nie żeby to było mistrzostwo opłacalności, jakiś genialny boks, ale lepsze to niż nic. Natomiast jak wejdziemy na Pokémon Go Web Store, zalogujemy się swoim kontem Google'a tym samym co do Pokémonów, to to samo pudełko rajdowe kosztuje 550 coinów, czyli o stówkę Pokécoinów mniej. A, jeszcze ma inne przedmioty, bo dostałem super inkubatory. Wbijamy do rajda, 8 minut.
Zmieniamy tą Mega Rejkę na Mega Latiosa. Właściwie to powinienem. Właściwie to byłaby dobra decyzja, bo jednak Mega Latios, słuchajcie, da nam więcej XL-ek, bo ma trzeci poziom mega ewolucji. O, 10 osób w rajdzie, elegancko. Ten Mamoswine, słuchajcie, z tego pamiętnego Community Day'a, który był 2-3 lata temu jakoś. Cały czas się przydają. Cały czas bardzo fajnie kontrują poczki smocze, które często są na rajdach. W sumie w dawnych grach Pokémon to była jedyna kontra na smoki, nie? Lód. Nie było kiedyś typu baśniowego, więc tylko lód kontrował. No i smok, smok smoka i lód smoka. Także jak się miało problem na lidze Pokémon z tym ziomkiem, który miał smocze Pokémony. Kto miał w pierwszej genie smocze? Lance? Jakiś Articuno na przykład dobrze tam wchodził. Albo Jinx. Albo Cloyster jeszcze, nie? W pierwszej genie. Albo Lapras, no. Jak ktoś grał w Pokémon Yellow, Red albo Blue, to pamięta. A wiemy gdzie następny? O, akurat mnie wywaliło. Dobrze, to jeszcze zdążę zresetować. Ty, ale ten biały ekran śmierci to mam tyle razy ostatnio. I najczęściej to jest zmarnowany raid pass, bo już na przykład się skończył, nie? Dobra, dało radę wejść z powrotem na szczęście, bo było jeszcze 5 minut do końca rajdu. Że szybki reset gry pomógł. No i rajdowanie in person. Zobaczymy, jakie da nam nagrody wspaniałe. 3 XL-ki muszą być i Rare Candy XL nie ma, nawet jednej. Zobaczcie, moi drodzy, na to kółeczko, jakie ono jest niemalże zielonkawe. Jest takie żółtawo-zielonkawe, czyli to jest bardzo wysoki catch rate, także to jest mega usprawnienie. Tutaj muszę pochwalić Niantic. Nie wszystko na temat tego GoFestu w tym roku mi się podoba, ale to jest mega usprawnienie. I może to jest przypadek, ale pamiętam, że w zeszłym roku po GoFestie pisałem właśnie do Nianticu, że event fajny, ale właśnie dużo czasu marnowałem na łapanie legend. Przez to miałem taki brak do końca satysfakcji z eventu, który jednak, jakby nie patrzeć, jest płatny. No bo zamiast sobie bawić się, łapać szajniaczki jakieś na dziko, czy iść po prostu już na kolejnego rajda, no to męczysz i męczysz i męczysz się z tym łapaniem danej legendy, rzucasz 5-10 razy. I tak było w latach ubiegłych, a w tym roku rzeczywiście to wzięli i poprawili. Także nie wiem, czy przeczytali moją sugestię, czy po prostu sami też o tym pomyśleli, czy może ktoś inny też to napisał, ale generalnie cieszę się, że to zrobili. I to jest najważniejsze. Natomiast pamiętajcie proszę, żeby nie pisać do mnie kushi, coś tam mi się zepsuło na koncie, weź napisz do Nianticu, żeby mi naprawili. Słuchajcie, ja bym chciał wam bardzo pomóc, a Niantic mnie prosił, żebym nie pisał w imieniu graczy, bo po prostu no, nie mają na to tyle zasobów i ludzi, żeby zajmować się takimi rzeczami. Jest od tego dedykowany Niantic Support na Twitterze albo przez formularz i tyle. W tym momencie nawet po zwolnieniach w tym roku to nie ma już nawet tych pracowników, co mieliby się z nami komunikować, ale może słuchajcie, jak zarobią sobie na tych nielimitowanych remotach na GoFestie, no to znajdą troszkę dolarów, żeby zatrudnić jeszcze ze 3 osoby może do komunikacji z community. Dobra, akurat zbiłem tego, więc łapiemy kolejnego. Elegancko, elegancko. Pozapraszajmy troszkę osób i odpalmy tyle Lucky Eggów, ile się da, póki pamiętam, bo potem się zapomni. Dobra, tego już szybciutko bijemy, już możemy ruszać na kolejnego. Powiem wam, że dobrze się zbija. Go plus plus spełnia swoje zadanie w tle.
Takie rajdowanie to ja lubię. Rzeczywiście, jeśli tak ma wyglądać rajdowanie w Pokémon Go, że są nielimitowane remoty, więc zawsze jakoś zapraszasz, to jest większa szansa, że wejdzie, no bo nie ma już na przykład wykorzystanego limitu. Jest fajny bosik, fajne catch rate'y, że nie trzeba siedzieć, nie wiem, 15 minut i rzucać w niego. Dużo się ich respi, co chwila jakiś jest nowy rajdzik na mieście, no to naprawdę można rajdować. I to nawet in person, no my nie musimy, a i tak chodzimy in person, no bo przecież są lepsze nagrody, nie? Bardziej się opłaca. Metoda marchewki lepsza od metody kija. 26 tysięcy, 3 plus 3, no muszę wam pokazać, zanim w sumie wejdę w tego rajda. No zobaczcie, tam kolejna, tam kolejna, tam kolejna, czyli po prostu na wszystkich gymach są jakieś rajdy, z czego na większości myślę te rejki. Kończy się jedna, od razu respi się druga. I tak to właśnie powinno wyglądać na wszystkich eventach, ze wszystkimi bossami rajdów, naprawdę. Aż chce się rajdować. I fast forward parę godzin do przodu i to jest 30 któryś może, coś takiego. Nie jestem pewien, bo kasowałem po drodze troszkę tych Rayquaza. Znając mnie, to i tak za wszystkie się nie straduję z kimś dla XL-ek. Dzisiaj na pewno tyle, ile się będzie dało, pójdzie na przemiał gdzieś tam na trady, żeby jednak XL-ki wpadły, no bo jednak jest 6 speciali dzisiaj, nie? Na GoFestie, ale tak oprócz tego to na co dzień mi się nie będzie chciało ich tradować, także takie najgorsze już skasowałem. Co ciekawe, że 0 shiny z rajdów legendarnych i dzisiaj i wczoraj, także oba dni GoFestu, tak łącznie na razie, nie wiem, z 50 rajdów, 0 shiniaczków z rajdów, ale w sumie nie dla shiny robię te rajdy, więc mi to już nie przeszkadza. Pięknie wchodzą prawie wszystkie za pierwszym bolem. No, ten jest też taki sobie. Tutaj dostaję cały czas zaproszenia, dzięki wielkie. Także co, jeśli chodzi o tego, którego mam pod Megasa, no to praktycznie już mam te candy. O, definitywnie jeszcze mi zostanie, o właśnie, zostanie mi ponad 100 już na kolejną, jakbym chciał robić kolejną kiedyś. A mogę, bo te meteoryty mam. Łącznie się okazało z tego questa na ogólnym GoFestie są chyba 3 meteoryty dzisiaj. Także też całkiem sporo opcji, możliwości. To co, lecimy na te 4288 i zobaczmy, ile on ma po mega ewolucji. 6400. To jest mój nowy, najsilniejszy Pokémon. 6000 ponad CP, 50 level, Shiny, Mega Rayquaza, Lucky, 6400, coś pięknego. I jeszcze mi zostały 182 XL-ki, także dzisiaj naprawdę dużo rajdowaliśmy i naprawdę dużo tych XL-ek wchodziło, bo 3 gwarantowane za zbicie osobiście, plus tak średnio 3-4 za złapanie. Zero mi dzisiaj uciekło, żadna mi dzisiaj nie uciekła oczywiście, bo ten catch rate jest rzeczywiście bardzo, bardzo wysoki. Tutaj musimy kawałek się przesunąć, bo jedzie ciuchcia, słynna na Jasnych Błoniach w Szczecinie, jak byłem mały, to jeździłem tą ciuchcią. Jeśli chodzi o shiny na dziko, to do tej pory dzisiaj jest tak średnio w sumie. Jeszcze chyba od ostatniego naszego zameldowania się na filmie to złapałem Joltika, którego nie miałem, więc spoko. Audino, którego miałem, ale zawsze kolejny. Shellos, to jest ten, co u nas w Europie się respi, więc nie ten, co chciałem, ale zawsze to shiny. W sumie jako wpis do shiny Pokédexu dla mnie już się liczy, tak nie potrzebuję mieć obu wpisów shiny Pokédexie, bo to jest jeden i ten sam gatunek. Ja zbieram shiny Pokédex w ten sposób, że wpis shiny Pokédexie to wpis shiny Pokédexie. Dany gatunek już jest wpisany, to jest wpisany. Jeszcze ze dwa meteoryty mi dojdą, w razie jakbym kiedyś chciał i potrzebował. Chyba do końca dnia dzisiaj nie będę rajdował, bo tak jak się przyglądam, to mamy w tym momencie, no jeszcze z godzinkę porajdujemy, zrobimy jeszcze z 10-12 rajdów i pójdziemy coś zjeść i trochę się potradować. Sajgoneczki chrupiące. Soczek z liczi.
Mój guilty pleasure, ale 42 gramy cukru w takiej puszeczce to trochę boli. Mój diabetolog by mnie zabił, gdybym jakiegoś posiadał. Słuchajcie, ważna informacja. Te quesciki, specjalne researche, pierwszy, ten dwuetapowy, z którego był jeden meteoryt, to był, domyśliliśmy się, doszliśmy do tego w ramach dialogu, że to był pewnie dla wszystkich, no bo każdy gracz, nawet free to play, jakoś musiał tą Mega Rayquazę chociaż jedną zrobić. I ten drugi, który teraz jest pięcioetapowy, który teraz wam pokazuję, ten zapewne pojawił mi się po ukończeniu tego pierwszego, dlatego że mam płatny bilet po prostu i tyle. I w tym są kolejne jeszcze dwa meteoryty. I łącznie na koniec dnia będę miał, domyślam się, 5, bo jeszcze dwa z Londynu. I jeśli chodzi o sytuację Shiny, już tak podsumowuję, bo na więcej już dzisiaj nie mamy siły. Weszła jedna Shiny Rejka, co na 40 około rajdów dzisiaj to i tak jest mało. Jeden łubacik jeszcze i jeszcze jeden Miltank. A, i jeszcze Binacle, to fajnie, bo będzie do Shiny Pokédexu. Także ogółem ja ten event oceniam dobrze, bo z punktu widzenia osoby, która robi Shiny Pokédex, to fajnie, bo dużo nowych wpisów do Shiny Pokédexu i dużo przyszłych nowych ewolucji do Shiny Pokédexu, więc cieszę się. Nie mam jednego Pikacha koroną Shiny, także zamienię się z Dawidem. A, ja mam różowego z Londynu, to tam był tylko w różowej koronie.
Którego potrzebujesz, złotego czy niebieskiego?
Niebieskiego potrzebuję.
Dobra, to...
O, jest niebieska, ale ładny. Ten niebieski najładniejszy. Dzięki wielkie za trade'a, to mam już wszystkie Pikachu w koronach. Wojtek, chcesz porównać swoje shiny? Ja nie mam Digleta.
Audino?
Audino mam na oddanie, bo mam dwa.
Audino.
Dobra.
20 tysięcy.
20 tysięcy. Bo wpis do Shiny Pokédexu. Ktoś powiedział na tego Digleta, ja myślę, że to jest po prostu Gracjan Rostocki po długich wakacjach na Krecie i tak się opalił. A ciekawe, jak tam mój Gracjan Rostocki. O, nie tak źle. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Także słuchajcie, podsumowanie GoFestu. GoFest Global 2023. Czy warto grać na tym evencie? Kosztował on 69,99. 40 zł, jeśli masz rodzinę w Turcji lub w Pakistanie. Czy podsumowanie Shiny jest takie: Miltank, Pikachu, Gumi, Horsea, Psyduck, Gible, Shuckle, Girafarig, Remoraid, Oranguru, Pikachu, Beldum, Pawniard, Pikachu, Joltik, Shellos, Rayquaza, Woobat, Miltank, Binacle, Pikachu, Diglett. Ogółem bardzo fajnie na plus, że teraz łatwiej się łapie na GoFestie legendy po rajdzie. Dużo lepszy catch rate, to mi się mega podoba, duża zmiana na plus. Czy Shiny ktoś złapał dużo, czy mało? Wiem, że są osoby, które mówią, że złapał jednego albo dwa, a są osoby, które mówią, że złapał 30. W dużej mierze to jest kwestia szczęścia, ale też tego, o czym robiłem poprzedni film, czyli jak dużo masz ilość spawnów i jak dużo klikasz Pokemonów. Jak mieszkasz w dużym mieście, klikniesz więcej, bo więcej się respi na spawn pointach. Doświadczenie różnych ludzi i tak różni się bardzo między sobą, w zależności od tego, gdzie grałeś na tym GoFestie, jakie po prostu miałeś szczęście i jak intensywnie też grałeś, bo jeśli cały czas niemalże biegałeś, chodziłeś bardzo szybkim tempem i tylko sprawdzałeś shiny, no to wiadomo, że złapiesz więcej tych shiniaczków. Koniec końców wszyscy przeżyliśmy ten GoFest w ten czy inny sposób. Niektórzy na free to playu, niektórzy zapłacili. Czy warto było zapłacić te 60 zł? Chyba tak, bo to jest jedyny taki event w roku, gdzie naprawdę płacisz niby te parę dyszek, ale jednak naprawdę możesz doświadczyć takiego eventu, gdzie Połapiesz dużo fajnych nowych shiny i po prostu będziesz fajnie się bawić. Bez latania do Londynu, Berlina, Nowego Jorku. To jest jedyny sposób na doświadczenie czegoś takiego za taką kwotę. A pamiętajmy, że i tak wydajemy pieniądze na gry. Wczoraj zamówiłem przedpremierowo Gothica 1 na Nintendo Switcha za ile? 35 euro z wysyłką z Niemiec. Nie, mimo że ta gra ma 20 lat i przeszedłem ją już 20 razy, to i tak za nią zapłaciłem po raz chyba czwarty albo piąty. Życie za gry się płaci, a jak się chce grać free to play, to się gra free to play. Mogło być taniej, mogło być lepiej. Wiadomo, że ten GoFest w 2020 bodajże dał poprzeczkę bardzo wysoko, bo był zarówno tani, kosztował chyba odpowiednik 5 dolarów i działo się tam tyle rzeczy. Był taki shiny drop, był Shadow Mewtwo po raz pierwszy ever. Wiadomo, że wtedy było naprawdę grubo, a teraz od lat powoli ten Global GoFest jednak jest taki mniej fajerwerków, bym to określił. Ale dalej nie jest zły, więc dalej chyba warto. Napiszcie, co wy sądzicie, widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się, obejrzyjcie kolejne propozycje filmów na moim kanale, na przykład obejrzyj ten film.